Dzień dobry. Ludzie, którzy mają w zwyczaju negowanie albo umniejszanie roli, znaczeniu zmian klimatu, często posuwają się do argumentów w stylu: o, kiedyś to dwutlenku węgla na naszej planecie było jeszcze więcej niż teraz i jakoś sobie przyroda dała z tym wszystkim radę, to i teraz też da radę. Z jednej strony nie jest to całkowicie kłamstwo. Rzeczywiście mieliśmy w historii naszej planety takie okresy dosyć długie, gdzie stężenie dwutlenku węgla w powietrzu, w atmosferze było większe i jednak nasza planeta miała jakąś przyszłość później. Przyszłość, której elementem jesteśmy także my. Z drugiej strony obecnie obserwujemy bezprecedensowe tempo tych zmian. Tak szybko klimat nie zmieniał się od bardzo, bardzo dawna. A jak to wygląda, jeżeli chodzi o możliwości takiego równowagowania tych wszystkich procesów w przyrodzie? Okazuje się, że tutaj również można się dopatrzyć jakiejś nadziei, która do pewnego stopnia jest zgodna z tym ogólnie nieprawdziwym i wadliwym argumentem, od którego zacząłem. Chodzi po prostu o to, że są na naszej planecie organizmy, które dwutlenek węgla z atmosfery mogą pochłaniać. I okazuje się, że my możemy na tym korzystać podwójnie. I już tłumaczę, o co chodzi, zaraz po segmencie sponsorowanym.
Jej!
A dziś sponsorem odcinka jest Surfshark VPN. Mówiłem o tym już wielokrotnie, więc znacie dokładnie przeznaczenie tego typu serwisów, tego typu usług jak VPN-y. Chodzi o to, że możecie zwiększyć swoją anonimowość w sieci, a także możecie z pomocą VPN-a obchodzić różnego rodzaju geograficzne blokady, z czego mi w przeszłości akurat zdarzało się korzystać i potrafi to być przydatne. Na przykład jakbyście chcieli obejrzeć jakąś usługę dostępną tylko w Europie, będąc na innym kontynencie. Generalnie, jeżeli byście się zdecydowali na skorzystanie z oferty sponsora tego odcinka, znajdziecie link w opisie, który zagwarantuje Wam i dużą zniżkę, bardzo dużą zniżkę i jednocześnie ekstra darmowe miesiące tej usługi, więc zajrzyjcie tam, skorzystajcie z wymienionego kodu, jeżeli jesteście zainteresowani, a ja wracam powoli do bakterii, bo dzisiaj będzie o bakteriach.
Jej!
Bakteriach, które nie dość, że pochłaniają dwutlenek węgla z atmosfery, to jeszcze mogą, tak można powiedzieć, jako efekt uboczny metabolicznych procesów z tym dwutlenkiem węgla związanych, zapewnić nam dostęp do bardzo przydatnych z punktu widzenia chemii surowców. A jak coś jest przydatne z punktu widzenia chemii, to jest przydatne z punktu widzenia całej ludzkiej cywilizacji, powiedział doktor chemii. Plansza tytułowa.
To więc już od jakiegoś czasu wiadomo, że bakteria, która nazywa się Clostridium autoetanogenum, jest w stanie pochłaniać dwutlenek węgla z powietrza, zapożyczając z angielskiego fiksować dwutlenek węgla z powietrza i w momencie, kiedy ten dwutlenek węgla jest metabolicznie wykorzystywany w różnych procesach zachodzących w komórkach takich bakterii, to jako efekt uboczny powstaje etanol. I naukowcy już jakiś czas temu opracowali, a w zasadzie wynaleźli, w tym sensie, że przeszukiwali, przeszukiwali populację bakterii pod kątem tych najbardziej wydajnych producentów etanolu i jednocześnie wyjątkowo wydajnych pochłaniaczy dwutlenku węgla, znaleźli takie mutanty tej bakterii, które można w zasadzie wykorzystać do procesów przemysłowych. To znaczy takim wsadom bakteryjnym, jeżeli się zapewni odpowiednie warunki do wzrostu, dostarczy im się dwutlenek węgla z powietrza, to można gdzieś z takiego bioreaktora odbierać etanol i produkować etanol, który jest ludziom przydatny, tak powiedzmy. I w 2022 roku okazało się, że można ten proces w pewien sposób rozbudować w oparciu o ten sam gatunek bakterii, a mianowicie można znaleźć takie mutanty tej bakterii, które będą produkowały także aceton i izopropanol. Jeżeli ktoś cokolwiek robił w domu kiedykolwiek z elektroniką, to z pewnością przynajmniej z jedną z tych substancji miał kontakt. Jeżeli chodzi o szczegóły, które dla niektórych mogą być ciekawe, sprawa rozbija się o acetylokoenzym A, substancję, która jest pośrednim metabolitem przy przetwarzaniu dwutlenku węgla w etanol i niektóre z mutantów tej bakterii mają dodatkowe enzymy, które ten dokładnie acetylokoenzym A mogą także przekształcać do wspomnianych dwóch substancji, izopropanolu czy alkoholu izopropylowego i acetonu. Same przy tym, przynajmniej tak twierdzą naukowcy, którzy opublikowali tę pracę, nic nie tracą. W sensie to nie jest ze szkodą dla bakterii, to jest tak jakby coś ekstra. Bakterie są w ogóle bardzo dobre w posiadaniu takich genów, które są ekstra. Ale o antybiotykooporności, poza tym, że w mojej nowej książce, to przy innej okazji. Wracając do meritum. Więc poza tym, że naukowcy znaleźli takie mutanty, że je rozmnożyli, to jeszcze byli w stanie je zaadaptować do tego procesu, który wcześniej był zoptymalizowany. Mam tu na myśli produkcję etanolu. I obecnie izopropanol i aceton jesteśmy w stanie uzyskiwać przez stosunkowo długi czas, mam tu na myśli tygodnie, z rozsądną wydajnością. Z tym, że ta rozsądna wydajność to nie są jakieś tony dziennie, Jednak to jest raczkująca dziedzina inżynierii chemicznej, technologii chemicznej, aczkolwiek 3 gramy na litr bakteryjnej zawiesiny na godzinę to nie jest jakoś bardzo źle. Biorąc poprawkę na to, że w momencie, kiedy robiłem research do tego odcinka, reaktor miał 120 litrów pojemności, dawało nam to 360 gramów produktu na godzinę. Nie jest źle. Nie jest źle. Można naprawdę całkiem sporo elektroniki takim izopropanolem, 360 gramami propanolu wyczyścić. Jest całkiem spoko. No i naturalnym jest, że ten kierunek będzie rozwijany. Głównie dlatego, że takie reaktory, takie bioreaktory są w pewien sposób uniwersalne. Jeżeli się wymieni wkłady, to można te procesy tak adoptować, żeby po prostu uzyskiwać inny produkt. Jeden gatunek bakterii, jedna zawiesina bakterii, etanol zmieniamy, izopropanol zmieniamy, co tam było, aceton. Przy chemicznych reakcjach, takich klasycznych reakcjach chemicznych, nie zawsze ta sama instalacja jest tak bardzo uniwersalna. I trzeba wiedzieć, że już przeszliśmy długą drogę, bo kiedy uruchomiono pierwsze eksperymentalne instalacje, to wydajność była zaledwie 2,8 mg na litr zawiesiny bakteryjnej w reaktorze na godzinę, czyli już 3 rzędy wielkości przeskoczyliśmy. To jest gigantyczny postęp. Póki co. No. A dlaczego w ogóle o tym mówię? Ano dlatego, że produkcja tych wspomnianych substratów jest w skali świata bardzo duża i jak to procesy, które są opracowane przez człowieka, jest związana z emisjami dwutlenku węgla do atmosfery. Natomiast w tym wypadku, przypominam, dwutlenek węgla jest substratem, jest pochłaniany. I choć poszczególne procesy, poszczególne takie procesy składowe potrafią emitować dwutlenek węgla, to sumarycznie, kiedy się wszystko podliczy, wydaje się, iż można w ten sposób przeprowadzić syntezę acetonu, izopropanolu z pochłonięciem dwutlenku węgla sumarycznie z atmosfery, czyli tego dwutlenku węgla będzie ubywać, będziemy mieli ujemny ślad węglowy. I to całkiem sporo. Pozwólcie, że się tutaj podeprę konkretami. W takiej klasycznej syntezie acetonu, która jest ciągle najpowszechniej stosowana, emitujemy średnio 2,5 kg ekwiwalentu dwutlenku węgla w postaci różnych gazów cieplarnianych na kilogram uzyskanego produktu. W tym wypadku udaje się pochłonąć 1,8 kg dwutlenku węgla na kilogram produktu. Jeżeli chodzi o alkohol izopropylowy, to te wartości, jeżeli chodzi o emisję, to są średnio 1,85, a jeżeli chodzi o ten proces, w przypadku tego procesu z udziałem bakterii mamy minus 1,17 ekwiwalentu dwutlenku węgla na kilogram produktu. To są Bardzo optymistyczne zwiastuny. Bardzo optymistyczne zwiastuny. Oczywiście jesteśmy daleko od odtrąbienia tego, że już mamy rozwiązanie na problemy klimatyczne. Jestem też daleki od tego, żeby się podpisać pod tym argumentem, który jest trochę inwalidą moim zdaniem, a od którego we wstępie wyszedłem. Ale jeżeli się podeprzemy tym, co przyroda potrafi zrobić i będziemy kreatywnie z tego korzystać i odpowiedzialnie, być może to jest jedna ze ścieżek, które pomogą nam zmierzyć się i wygrać w sytuacji, w której jest spory kryzys. A jak wy macie kryzys produktywności, to coś wam za chwilę podrzucę do prokrastynatorium, nawet nie za chwilę, teraz.
Jej!
A dziś chciałem wam pokazać stronę, która nazywa się thispersondoesn'texist.com. Jak sama nazwa wskazuje, zobaczycie na niej zdjęcia ludzi, którzy nie istnieją, ani nigdy nie istnieli. Wszystkie są wygenerowane przez sztuczną inteligencję, która była szkolona właśnie w tym celu tworzenia wiarygodnie wyglądających ludzkich twarzy. I tak długo jak na tych zdjęciach nie pojawiają się ręce, które zawsze w wykonaniu AI są trochę creepy, tak sama strona też jest creepy, że nie jestem w stanie, przynajmniej ja, zobaczyć czegokolwiek w oparciu o co byłbym zdolny do wychwycenia, że to nie jest prawdziwy człowiek w większości przypadków. Sprawdźcie, czy wy możecie to zrobić. Oczywiście nie za długo, bo są rzeczy do zrobienia, jest świat do uratowania, więc no.
Jej!
A tak na marginesie, skoro już było sporo o instalacjach produkujących w podobny sposób etanol, to sam pomysł ich zbudowania to zasługa firmy, która nazywa się LanzaTech i takie dwie instalacje w momencie, kiedy zamykałem research do tego odcinka, były już uruchomione w dwóch zakładach metalurgicznych, czyli to nie jest tak, że naukowcy sobie zrobili jakieś bardzo małe reaktory gdzieś przy instytucjach badawczych i robią to tylko po to, żeby, nie wiem, tłuc granty. Nie, to się fizycznie już zaczyna stosować w przemyśle. O, tak może to ujmijmy. I na tym zakończmy. Jeżeli chcielibyście usłyszeć więcej na ten temat, albo jeżeli będzie jakiś follow-up, który przejdzie przed moimi oczami, albo przed oczami kogokolwiek, kto pomaga mi w researchu, z pewnością w ten albo inny sposób damy wam znać. Tymczasem dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że to było ciekawe. Zajrzyjcie do linku w opisie. I co? Do zobaczenia. Do usłyszenia.